Timmy to przeciętny gość, wpadek ma za dwóch. Mama, tata, Wiki ciągle rozkazują mu.
Leżeć!
Lecz żalu jad i bólu gad nie dręczą nigdy go. Dwóch złotych rybek moc mu życzeń spełni sto, gdyż tak naprawdę są to jego wróżkowie, chrzestni wróżkowie.
Różdżki w ruch!
Łapką jeden ruch!
Wróżkowie, chrzestni wróżkowie, łubudura, zara, ciach, szachmat.
Bez sens, głupia gęś, zgniły łoś, w szklance sok, wielki wąż, piękny tort, frytki też, czokoszok!
Wróżkowie, chrzestni wróżkowie, odbija ci to niezły trik, bo wróżków chrzestny masz.
Akurat!
Tak!
Przygody Timmy'ego. Rozregułowani.
Super piłkarz wszechczasów Timmy Turner strzela! I gol!
Timmy, ile razy mam ci jeszcze powtarzać, żebyś przestał kopać w drzwi?
A dlaczego nie?
Bo dbamy o bezpieczeństwo!
A jak to może być niebezpieczne?
Timmy, słuchaj swoim...
A, czy mogę już iść?
Nie, dopóki nie zjesz całego szpinaku.
No litości, całego?
Wiesz, Timmy, normalnie bym się za tobą wstawił, ale mój mózg odmawia posłuszeństwa po dzisiejszym wypadku z piłką.
No jedz, przecież wszyscy chcą mieć zdrowe jelita.
Co pooglądamy?
Legendę o ściekogatorze z Mrokowa. Jest okrutna i pouczająca. Głównie okrutna. Juhu! Przemoc!
Dobry wieczór, Mrokowo. Jestem Zdzich Siemacho. Co ma osiemset zębów i je wszystko, co się rusza. Żyje w naszych ściekach i o nim jest nasz materiał. Oto on! Najlepszy i najokrutniejszy film wszechczasów.
Super!
Nic złego w tym, że od czasu do czasu czujesz się smutny.
A! Gdzie podziała się przemoc?
Koszmarna rzecz, synu. Ten wypadek z piłką otrzeźwił moją pamięć i przypomniał mi o założeniu filtra rodzinnego, który ochroni cię przed oglądaniem programów pełnych przemocy.
Au! Ale przecież o ściekogatorze z Mrokowa będą gadać wszyscy moi koledzy w szkole!
Ale teraz możesz opowiedzieć o swoich uczuciach, prawda, kotku?
Prawda.
Timmy, robimy to, bo się tro...
Szczycie!
A wtedy Gator rozwalił te stalowe kraty jednym ze swoich ośmiuset ostrych jak żyletki zębów.
A wtedy jak rozciachał ciężarówkę swoim ogonem, to był mega wypas, nie?
Tak, ale jak się wtedy poczułeś?
Masz filtr?
Mam filtr.
No przegięli! Wszyscy się ze mnie śmieją, bo rodzice za bardzo się o mnie troszczą. Umyj zęby, wyłącz światło, myj!
To wszystko z miłości.
Masz rację, Kosmo. Timmy, bo to wszystko z miłości.
Ale oni mnie osaczają! Nie chcę nadopiekuńczych rodziców! Niech moi rodzice przestaną się tak troszczyć!
Timmy, jesteś głodny? Rosnący chłopcy wymagają czegoś specjalnego, więc zrobiłam...
A, brokuły, seler, szpinak?
Nie mogłabym już mniej dbać o jedzenie dobre dla ciebie i twoich jelit. Dziś zjemy a kuku słodycze, a na deser słodycze!
Timmy, chodź tutaj!
No nie!
Kupiłem super mega ekstra zestaw kina domowego, odbierający wszystkie znane człowiekowi programy i kilka znanych przez małpy.
Wypas! Na pewno kosztował fortunę!
No oczywiście, oszczędziłem pieniądze na twojej edukacji, nie płacąc za czesne w koledżu, ale co mnie to obchodzi? Może trochę ściegogatora z Mrokowa? To okrutne!
I pouczające! Ale głównie okrutne!
Ale głównie okrutne! Tak!
Tak! Przemoc!
Przemoc! <laughs>
<laughs> Co na obiad?
Szpinak! Moi rodzice chcą, żebym miał zdrowe jelita.
To dziwne, bo ja mam na obiad słodycze i przemoc!
Jej!
Cześć, tato! Hej, nie powinieneś być w pracy? Albo nosić spodnie?
Spodnie są dla frajerów. Jestem na wakacjach!
Też chciałbym mieć wakacje, ale muszę odrobić matmę.
Ha! Wkuwanie jest dla frajerów, jak spodnie. Może porzucamy sobie dyskiem?
No, ale ja nie mam dysku.
Użyjemy książki do matmy. Joho!
Mamo, co ty tutaj robisz?
Nie gotuję i nie sprzątam. Łap mnie!
Nie łapię! <laughs> Tylko uważaj na schodach! <laughs> Au, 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 au.
To najlepsze życzenie, jakie wymyśliłem. Moi rodzice są wreszcie wolni od troski.
Dwa tygodnie później.
Ziomca pisze.
O, boli brzuch, niedobrze mi. Patrzcie, mam cukierki!
I fetorek.
Łap mnie!
Nie łapię!
Nie mogę się skupić. Na stówę zawalę jutrzejszy test z matmy.
O, i co z tego? Widocznie na to zasłużyła.
Czy wy dobrze się czujecie? Strasznie zapuściliście swoje akwarium.
No jaha, pływam sobie w swojej toalecie. I to kocham!
Tato, wyłączyli prąd!
Rachunki za światło są dla frajerów, jak spodnie!
Światło wciąż nie działa. Chciałbym mieć świeczkę. No, halo!
Sorki, mówiłeś do nas?
Zapaloną świeczkę.
Ojej, przestaniesz wreszcie zrzędzić?
Mamo, tato, wołam was! Hej! To przecież zęby taty. Musi gdzieś tu być.
Cześć, Timmy!
Co się z wami stało? Spójrzcie na siebie i ten chleb dookoła was!
Higiena jest dla frajerów. O, wypadło ostatni.
Muszę odwołać to życzenie.
Co mówiłeś?
E, mówiłem, że pora rybek karmienie.
Mm, też jestem głodna.
Czy myślisz o tym, o czym ja myślę? Rybki!
Są dobre dla twoich jelit.
I co z tego?
Co wy robicie? To moje rybki! Nie możecie ich zjeść, one są e, brudne.
Hej!
I gadają!
Dobra, dobra.
Ej, ej! Przywróćcie normalność! Pozmieniajcie to! Zróbcie coś!
O nie, ziom! Pływam w prawdziwej toalecie i kocham to! <laughs> Toaleta!
O rety! Kiedy chciałem, żeby rodzice przestali się troszczyć, także moi rodzice chrzestni przestali to robić! Spuściłeś moje rybki!
Ale teraz spłyną sobie siekiem i mamy to gdzieś.
I mamy to gdzieś.
Ale tam mieszka straszny ściekogator!
No cóż, przestaniesz zrzędzić.
Jazda!
Timmy!
Timmy!
Ostrożnie!
Och, teraz się troszczą? Hej, teraz się troszczą, bo mnie kochają, tak? Ich zainteresowanie mną wyłącza magię. Muszą się potroszczyć jeszcze bardziej.
W tej chwili zejdź stamtąd!
Nie!
Wosk.
Zabiją mnie za nieposłuszeństwo, ale to jedyny sposób, by stali się normalni.
Kurczę, Timmy, pomyśl o rodzicach!
Zmuś mnie!
Golenie.
To działa! Teraz do Kosmo i Wandy. Dzięki za użyczenie wielkiego, miękkiego brzuszka.
Timmy!
Powiedz chociaż przepraszam, kiedy tak wskakujesz w brzuch Sumity!
Nie!
Depilacja. Fryzura. Golenie. Zęby.
Wypas!
Och, on ucieka, ale z pewnością nie powinniśmy powtarzać tej niebezpiecznej akrobacji.
Użyjmy tego. Moja awaryjna lina spod pachy.
Kosmo, Wanda, gdzie jesteście? Hej, tutaj! Wskakujcie tu!
Bo co?
Bo to!
Chciałabym się troszczyć na tyle, żeby ratować swoje życie.
Kosmo, Wanda, pomocy!
O nie, Kosmo! On ściga Timmy'ego!
No i? O nie! On ściga Timmy'ego i przypomniałem sobie, że to źle! Troszczę się!
Ja też!
Miłość, troska.
Dzięki wam!
Ale, ale to nie byliśmy my.
Aż tak się nie troszczymy.
Spodnie.
Kotku, jesteś cały i podły.
I kiedy tylko uporam się z tym gatorem, będziesz miał poważne kłopoty, synu.
Super!
Nie martw się, jeszcze tylko sześć tygodni super ekstra mega uziemienia.
Jeśli szlaban to dowód miłości, to te ciężkie żelazne kajdany i maleńka klatka znaczą, że rodzice mnie kochają.
Czas na zdrowe jelita.
I milutką bajeczkę.
Nic złego w tym, że czujesz się źle.
Mów mi jeszcze.
Ten odcinek ufundowało Towarzystwo Zdrowych Jelit. Tak, jelita!
Takie życie.
Mm, jej, to najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem!
Hej, a może byś się tak z nami podzielił, co?
Tak, jestem głodny.
Y, y, ale to ostatni, naprawdę duży, prawie okrągły kawałek.
Naprawdę, Timmy, jak ty opiekujesz się zwierzętami? No spójrz na nie. Nie dziwne, że poprzednie zde... Zde... zdecydowały wybrać wolność, gdy byłeś na obozie. Zwierzęta potrzebują miłości i żywienia, aby się rozwijać.
Au!
Tak jak mój wkrótce wygrywający ogród. O, <laughs> wszystko, czego dotknę, umiera! <laughs>
Kotku, dlaczego niepohamowanie wyjesz na tym skrawku ziemi bez życia?
Bo jutro w Mrokowie odbywa się konkurs na najpiękniejszy ogród i chciałam, żeby to mój w tym roku wygrał pierwszą nagrodę!
Już dobrze, mamo. To tylko konkurs ogrodniczy. Co z tego, jeśli Góreccy znowu go wygrają?
Góreccy startują w konkursie? Moi odwieczni wrogowie z zapłotu? Spójrzcie na te zwierzęta, pławiące się w doskonałości. Ich absolutna doskonałość będzie ich upadkiem! Pokonamy ich, kotku, to dla mnie ważne, znaczy dla ciebie. Poza tym jesteś urodzonym ogrodnikiem. Te pomidorki cherry wyglądają bosko.
To były arbuzy!
Ekstra!
Co z tego, jeśli mama przegra z Góreckimi? Są fajni!
Więc jeśli ich tak bardzo kochasz, dlaczego u nich nie zamieszkasz?
No, ale mają basen i nie martwy ogród.
Lepiej wyjdź stąd!
Już dość powiedziałeś!
Jej, trzy godziny już ryczą. Nie chciałem aż tak zranić ich uczuć.
No, twoja mama rzeczywiście jest smutna.
No właśnie, chciałbym, żebyście powstrzymali jej łzy.
Tak, Timmy, ale na pewno przydałoby się wiedzieć, dlaczego ona płacze.
Jestem zrozpaczona, bo nic nie chce żyć w moim ogrodzie!
No to pomocna wskazówka. Chcę, żeby w ogrodzie mamy natychmiast wszystko ożyło.
Kotku, zobacz! Nasze cudowne łzy rozpaczy przywróciły mój ogród do życia!
O, to był naprawdę uroczy gest, Timmy.
Tak, ogród mojej mamy wygląda niesamowicie. Tak to ja, dobrodziej. Dobro, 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 to cały ja. Spać! Eddie, zaginiony chomik, o zniknięciu którego powiedziała mi mama, kiedy byłem na obozie. Wróciłeś! Marzenie się spełniło! Uściskaj mnie! O, a, ale nie tak mocno!
Timmy nigdy nie pozwalał mi się tak mocno ściskać.
Eddie, gdzieś ty się podziewał przez ten czas? Wyglądasz, jakbyś nie jadł, nie kąpał się, nie przebywał na słońcu i nie czyścił swojego futerka, od kiedyś od nas uciekł.
Tym razem będę dla ciebie lepszym opiekunem. Już go nie zostawię tak jak wtedy, gdy pojechałem na obóz. Tak, to koniec bezsensownych zaniedbań.
Hej, Timmy!
Chcesz myknąć z chaty i popatrzeć, jak zmieniają mi aparat?
Jasne!
Wiesz, jakby nie patrzeć na wystający mózg i gnijącą skórę, to nawet jest milutki.
Basen Góreckich?
Tak.
Hej, już jestem! Cześć, Kosmo, cześć, Wanda! Żebyście widzieli zęby Chestera, przez chwilę były... Yy, gołe!
O, stęsknił się!
Jej, on musi być ciągle wściekły o ten cały obóz. No ale teraz już cię nie zawiodę, już wiem. Chcę się skurczyć do jego rozmiaru i mocno go uściskać. Eddie, kto chce się przytulić? O, za mocno tulisz! Nie rozumiem, o co on się na mnie wkurza!
Może myśli, że go pochowałeś w tamtym pudełku z napisem „Tu leży Eddie, martwy chomik”.
Au! Martwy chomik? Au! Ale mama mówiła, że on uciekł!
Ale pochowała go w swoim martwym ogrodzie, a ty wypełniłeś go życiem!
Ale jak on umarł? Chwila! Tata miał się nim opiekować w czasie, gdy wyjechałem na obóz! Obóz, obóz, obóz!
Hmm, spójrzmy. Czym to ja miałem się zaopiekować w czasie, gdy Timmy wyjechał na obóz? Obóz, obóz. No dobrze, zawiesić zasłony, by nie było echa, okej. Znienawidzić Góreckich zrobione. Nakarmić chomika? To znaczy pochować chomika, którym to miałem się zaopiekować, kiedy Timmy wyjedzie na obóz. Obóz, obóz.
Ej, a dokąd to?
Eee, no nie wiem, może wskazówką jest napis z tych granulek. Dorwać tatę!
O nie!
Kotku, sędziowie od ogrodów już tu są.
Ojej! Kosmo Wanda, nie pozwólcie Ediemu zupełnie zasadnie zrujnować mamie szansy na wygranie!
Tak jest, mistrzu!
Kotku, gdzie jesteś? Sędziowie sędziują, a góreccy górują!
No, już idę. Hop! O, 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 o. I hop, siup. I salto! Czad! Opanowałem zeskok.
Muszę się stąd wydostać. Tata ma kłopoty, ale jak? Jak? Chwila, mam kciuki.
Dziękuję, ewolucjo!
A to melon kasaba.
Czy to wpłynie jakoś na państwa decyzję, jeśli powiem, że góreccy kradną dzieciom cukierki? Serio? A teraz dostarczę zdjęcia dowodowe.
Eddie, nie! Tato, uciekaj! Eddie wrócił z zaświatów i zamierza cię zabić!
Zabić? Dlaczego chce mnie zabić? To przecież mama zapomniała go karmić, kiedy wyjechałeś na obóz. Obóz, obóz, obóz.
Ła, super, zrozumiał, co mówi tata. Teraz zabiję mamę!
To moja hybryda cukinio-kurydza.
No, to chyba już wiemy, kto zwyciężył. Ale tylko dla formalności zobaczmy słodkie ziemniaki.
Ziemniaki! Muszę im pokazać ziemniaki! Gdzie ja je położyłam? A, no tu są. Czego nie zobaczą, to ich nie zaboli, a zaboli Góreckich.
Kotku, kotku, gdzie jesteś?
Ja właśnie e, otwieram, e, otwieram spiżarnię w poszukiwaniu moich przepysznych ziemniaków.
Eddie, błagam, ludzie się mylą! To nie wina taty, że umarłeś! No dobra, jego. Ale moja też! Byłem twoim opiekunem, powinienem lepiej o ciebie dbać! Przepraszam! Dłużej nie wytrzymam! Kosmo, przesuń moją mamę!
Się robi! Kocham tę robotę!
Super!
Czy to nie jest oszustwo, że ona pokaże ziemniaki z puszki?
Ale ktoś je wyhodował! Eddie, uratowałeś mnie!
O, on znowu cię kocha!
Naprawię to.
Pierwsza nagroda wędruje do... Pani Turner!
O, nie mogę uwierzyć! Pierwsze miejsce!
Udało się! Pokonałem Góreckich! Znaczy, ty pokonałaś Góreckich, a to tak jakbym ja ich pokonał w ciele kobiety.
A oprócz pięknego medalu zwycięzcy otrzymują ten rzadki i bezcenny okaz tulipana.
O, wszystko, czego dotknę, umiera!
O, Górecki! Czy nie powinieneś podejść tu i uścisnąć dłoni mojej żony?
O, ty i Eddie znowu razem!
Rewela! Nowa gęba do niekarmienia.
Nie martw się o to, Kosmo. Przekonałem się, że jeśli chcę się mieć zwierzaka, muszę się o niego troszczyć. Zastanawiam się, co się stało mojemu kotu, królikowi, fretce, psu i papudze. Rodzice powiedzieli, że one też uciekły, jak byłem na obozie. Chyba muszę przestać jeździć na obóz, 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 obóz.
Opracowanie wersji polskiej Start International Polska. Reżyseria Joanna Wizmur. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk. Dialogi polskie Alicja Petruszka. Tekst piosenki Anna Niedźwiecka. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Paweł Araszkiewicz. Udział wzięli Timmy Anna Steiner, Wanda Anna Apostolakis, Kosmo Tomasz Bednarek, Wiki Joanna Węgrzynowska, R J Joanna Wizmur, Mama Izabela Dąbrowska, Tata Wojciech Paszkowski i inni. Piosenka tytułowa w wykonaniu Joanny Węgrzynowskiej, Anny Steiner, Wojciecha Paszkowskiego i Tomasza Steciuka.